Wow, to już dwunasty odcinek!
No właśnie, ale znamy już wszystkie najważniejsze informacje o smogu, czyli
Skąd się bierze i gdzie występuje w największych ilościach?
dlaczego z nim walczymy i jaki ma wpływ na nasze zdrowie.
W dzisiejszym odcinku zastanowimy się, co możemy zrobić, żeby smogu było jak najmniej.
To ja zacznę.
Co robisz?
Stawiam mur antysmogowy.
Chcesz powiedzieć, że drzewa zatrzymują smog?
Dokładnie, jeśli chcemy, aby do naszego domu dostawało się mniej toksycznego pyłu, obsadźmy go drzewami.
Pachną i są ładne.
Podobno dobrze zabezpieczony drzewami dom przepuszcza do środka o połowę mniej pyłów.
To też?
Jasiek, super! Ale najlepsza była wężownica, roślina, która najlepiej filtruje powietrze.
Okej, ale to są tylko metody, żeby zatrzymać smog. Nie lepiej go w ogóle nie wytwarzać?
Ponieważ głównymi źródłami zanieczyszczeń, co jest stwierdzone, są piece znajdujące się w domach prywatnych, dlatego no, właściwie należy zacząć od wymiany pieców na piece bardziej ekonomiczne i emitujące mniej zanieczyszczeń. Bardzo ważna jest też sprawa transportu i tu my, dobrze by było, gdyby większość z nas korzystała, jeżeli to jest tylko możliwe, z transportu publicznego. W miejscach, gdzie jest to, gdy, w sytuacjach, gdy to jest możliwe, dobrze by było przesiąść się na rower.
No tak, lepiej pozbyć się źródeł.
Ja będę nosił maseczkę. Mam!
Teraz to nawet obowiązek i plus jest taki, że jak będziesz ją nosił, nikt się nie będzie na ciebie krzywo patrzył.
Maseczki przypuszczają idealnie powietrze, a nawet zatrzymują dziewięćdziesiąt procent zanieczyszczeń.
Dobra, ale to są ciągle sposoby na powstały smog. Ale jak możemy z nim walczyć, zanim powstanie?
Bardzo ciężko jest oczyścić powietrze, które raz zostało zanieczyszczone, więc zamiast używać oczyszczaczy czy masek, najlepiej po prostu nie zanieczyszczać powietrza, czyli używać urządzeń do ogrzewania kotłów czy jakichś innych urządzeń grzewczych, które są czyste, w tym sensie, że nie emitują sadzy albo nie emitują jej dużo, nie emitują tlenków azotu, nie emitują tych wszystkich zanieczyszczeń szkodliwych dla zdrowia. To samo jeśli chodzi o samochody. Używać samochodów, które emitują mało zanieczyszczeń.
No tak, w Polsce nadal wiele osób ma stare piece.
No i jeszcze palą śmieciami.
Rysować.
Dokładnie, posegregowane śmieci mogą trafić do recyklingu. Ale to nie tylko problem śmieci. Wszystko, co palimy, i drewno, i węgiel, źle wpływają na środowisko.
No i ciągłe jeżdżenie samochodem.
Właśnie, idę na rower.
Ja chętnie, tylko wtedy, kiedy skończymy odcinek.
To są rzeczy, które możemy robić my. Ale co robi państwo?
Myślę, że państwo przede wszystkim powinno po pierwsze dbać o to, żeby prawo, żeby obowiązywało prawo, które pozwala ograniczać zanieczyszczenie powietrza, czyli na przykład, żeby właśnie obowiązywały różne normy dotyczące emisji zanieczyszczeń i to z różnych źródeł, nie tylko tej niskiej emisji z kominów, ale też na przykład emisji komunikacyjnych, żeby w miastach powstawały tak zwane strefy niskoemisyjne, żeby te samochody, które emitują najwięcej zanieczyszczeń, nie jeździły w centrach miast. Ale z drugiej strony państwo powinno też pomagać finansowo, w szczególności tym najuboższym obywatelom, którzy nie są w stanie sami z własnej kieszeni wymienić na przykład ogrzewania w domu na bardziej ekologiczne, czy nie wiem, zakupić samochód, który mniej emituje zanieczyszczeń. I tutaj pojawia się właśnie kwestia pomocy finansowej. No jeśli chodzi o transport, o komunikację, no to na pewno bardzo ważne jest wspieranie komunikacji publicznej, żebyśmy jak najmniej jeździli samochodami, a żebyśmy jak najwięcej poruszali się autobusami, tramwajami. No i oczywiście też ruch rowerowy, który tutaj jest tak naprawdę najczystszy i, i kto może w miastach powinien jednak próbować przesiąść się na rower, a nie wszędzie dojeżdżać samochodem. Więc tutaj rola państwa jest bardzo szeroka. No też kwestie edukacyjne. Mało kto pamięta, że w prawie ochrony środowiska mamy taki zapis, który zobowiązuje organy administracji państwowej do edukacji ekologicznej i również państwo powinno dbać o to, o to, żeby w szkołach i w różnych innych miejscach pojawiała się ta edukacja, żeby y, obywatele w, od najmłodszych lat tak naprawdę mogli się dowiedzieć o tym, co to jest smog, co go powoduje, jak mu przeciwdziałać y, i, i, i jak się przed nim chronić.
A ty, Miłosz, miałeś w szkole już zajęcia o smogu?
Coś mówili.
No właśnie, wszyscy już dużo wiemy, ale tak właściwie jak możemy wykorzystać tą wiedzę?
Musimy pamiętać o tym, żeby sprawdzać informacje o smogu, które przekazujemy dalej. Wciąż jest wiele mitów o smogu.
No, dużo ludzi myśli, że go nie ma, dlatego, bo go nie widzą.
Czyli co możemy zrobić?
Co możemy zrobić?
Szczególnie uważam ważne jest edukowanie młodych ludzi, dlatego że to są ludzie bardzo otwarci na wszelkiego rodzaju zmiany. Dlatego tak ważna edukacja jest w szkołach czy na uczelniach, bo poprzez tą grupę, grupę dzieci czy grupę młodzieży można łatwiej dotrzeć do osób dorosłych, u których już pewne poglądy zostały ugruntowane i te zmiany zachodzą ciężej.
Po pierwsze, pamiętaj o tym, żeby korzystać ze sprawdzonych źródeł informacji o smogu.
Starajcie się ograniczać jazdę samochodem, nie palcie śmieci, ale co najważniejsze, wymieńcie stary piec na nowy. Wspólnie zebraliśmy masę informacji, a teraz wygrajmy ze smogiem!
Wygrajmy ze smogiem!